Witam Was na kanale Wędkarstwo Adi, a to jest film, w którym yy, prezentuję moje zakupy wędkarskie. I tak, wszystko będę, wszystko oczywiście kupuję na wczasy, który wy, na który wyjeżdżam dwa dni, za dwa dni. Oczywiście będzie film z wczasów, bo to będą takie wczasy wędkarskie. I tak, kupiłem sobie yy, trzy takie obrotówki. Yy, Dwie są rozmiaru cztery, jedna dwa. I tak, oczywiście do tego kupiłem sobie zanętę Linkaraś dwa kilo. Takie dwie paczki. Czyli razem cztery kilo. Druga jest na karpia, żółty. Kupiłem sobie też wiaderko. Jest kilka akcesoriów. Mam tu, mamy tutaj spławik trzygramowy. Tutaj już sobie dozbroiłem przynętę. Mam takie trzy. Ale oczywiście każda innego koloru. To jest konger. Tu mamy gumę relaksa, takiego bardziej na sandacza. Też duża. Tutaj jest guma relaksa. Taka żółta, yy, czerwono-czarna, z czarnym grzbietem. Ołów trzydzieści gram. Coś na węgorza. Karpia. Dwa przypony wolframowe. Jeden był po złotówce. Lampka na czoło, która na nocki jest bardzo przydatna. Bez tego jest naprawdę bardzo ciężko. Taka lampka na czoło jest bardzo na nocki przydatna, ale to bardzo, bardzo, bardzo. I oczywiście wiaderko. pięciolitrowe wiaderko. I lampka, która wygląda tak. Na, jest ona na baterię, takie paluszki małe.
Oczywiście można ją regulować. No. Naprawdę bardzo fajna rzecz. I wszystko właśnie tutaj jest. Wszystko będę testował oczywiście z przynęt. Tak to wygląda. I tak, subskrybujcie, komentujcie, dajcie lajka. Dla was niewiele, dla mnie wielka motywacja. Widzi, widzimy się po wczasach, ponieważ na wczasach nagrywam taki trochę dłuższy film. I to będzie... Yy, będę tam pięć dni i z każdego dnia na pewno coś nagram, więc trzymajcie się i do zobaczenia.